Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto ananasowo-kokosowe na biszkopcie. Ciasto jest dobrze nasączone, jest wilgotne, aromatyczne, kremowe. Na wierzchu jest taka kokosowa beza. Wszystkie smaki wspaniale się ze sobą łączą. Ciasto bardzo mi smakuje, polecam. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Najpierw przygotujemy budyń do kremu. Ananasa osączamy. Zachowujemy zalewę. Odmierzamy 250 ml zalewy. Jeśli nie będzie tyle, uzupełniamy ją wodą, tak żeby było 250 ml. Wlewamy do rondelka, dodajemy łyżkę cukru, stawiamy na gazie i gotujemy. Do miski wlewamy mleko, dodajemy budyń, jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, żółtka i dokładnie mieszamy, aby nie było grudek. Do gotującej się zalewy ananasowej wlewamy rozmieszany budyń z mąką i gotujemy dość gęsty budyń. Cały czas mieszamy. Gdy budyń się zagotuje, zmniejszamy ogień na najmniejszy i trzymamy budyń na małym ogniu, mieszając przez około 1-2 minuty. Budyń musi się dobrze ugotować. Ściągamy z ognia. Aby budyń szybciej mi ostygł, przełożyłam go do miski. Nakrywamy folią spożywczą na dotyk i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ma mieć temperaturę pokojową jak masło. Przygotujemy biszkopt. Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy. Dodajemy cukier, cukier wanilinowy i ubijamy, aż masa stanie się gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i ubijamy jeszcze przez chwilę na kremowy puch. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia, krótko mieszamy i przesiewamy na jajeczną masę. Mieszamy szpatułką na jednolite ciasto.
Ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównujemy i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 20-25 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika biszkopt odstawiamy do ostudzenia na około 10 minut. Następnie wyciągamy go z blaszki i blaszkę znów wykładamy papierem do pieczenia. Przygotujemy teraz kokosową bezę. Do czystej miski przekładamy białka i ubijamy. Dodajemy cukier i ubijamy jeszcze przez około 3-4 minuty. Dodajemy wiórki kokosowe i mieszamy szpatułką do połączenia składników. Kokosową bezę przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wyrównujemy. Następnie łyżką naciągamy bezę, aby była trochę nierówna. Będzie wyglądała bardziej apetycznie. I blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Bezę pieczemy w 170 stopniach na funkcji góra-dół przez około 30 minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika bezę odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzoną bezę wyciągamy z blaszki. Z biszkoptu ściągamy papier do pieczenia i wkładamy go z powrotem do blaszki. Z wierzchu odcinamy przypieczoną skórkę, tak troszeczkę. Krem będzie się wtedy lepiej trzymał biszkoptu. I biszkopt wkładamy z powrotem do blaszki. Składniki do nasączenia mieszamy, ja część wody zastąpiłam rumem. I biszkopt nasączamy. Zużywamy cały poncz. Skończymy krem. Ananasa kroimy na kawałeczki.
Miękkie masło przekładamy do miski i ucieramy mikserem przez około 2-3 minuty, aż stanie się kremowe i jasne. Następnie w trzech partiach dodajemy ostudzony budyń. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. Ma powstać jednolity krem. Dodajemy pokrojonego ananasa i mieszamy szpatułką. Gotowy krem wykładamy na biszkopt w blaszce i wyrównujemy. Na wierzchu układamy bezę. Możemy leciutko ją docisnąć. I ciasto wstawiamy do lodówki na całą noc. Schłodzone ciasto wyciągamy z blaszki. Ściągamy papier do pieczenia. I nasze pyszne ciasto ananasowo-kokosowe jest już gotowe. Wygląda wspaniale, jest bardzo smaczne, aromatyczne, wilgotne. Polecam!
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.